Dzień dobry, dzień dobry. Nina z Yoga Young się kłania. Jak się dzisiaj macie? Gotowi na kolejną praktykę i po kolejną dawkę energii? Oczywiście, że tak. Dzisiejsza praktyka będzie skierowana na otwarcie klatki piersiowej. Można by powiedzieć, że otwarcie serca i ogólnie praca z obręczą barkową, tak, z otwarciem klatki piersiowej. Dzięki asanom, podczas których wykonujemy wygięcia do tyłu, tym samym właśnie otwierając klatkę piersiową, wydłużamy i uelastyczniamy nasz kręgosłup. Klatka piersiowa pięknie się otwiera i rozszerza, czyli powodujemy jej większy zakres. Ogólnie wygięcia do tyłu pozwalają zachować taką równowagę między siłą a elastycznością. Oczywiście poprawiamy mobilność kręgosłupa, bo wzmacniamy głębokie mięśnie szkieletowe. Dlatego też sugeruję, abyś regularnie wykonywała właśnie praktykę jogi skierowaną na otwarcie klatki piersiowej. Jeżeli podobają Ci się moje praktyki, będę Ci bardzo wdzięczna za subskrypcję, komentarz, łapkę w górę, bo to naprawdę pomaga mi w tworzeniu nowych filmów. To co? Zaczynamy naszą praktykę. Siedzimy już w siadzie skrzyżnym. Wydłuż odcinek szyjny, otwórz klatkę piersiową, bo dzisiaj cały czas skupiamy się na otwarciu klatki piersiowej. Ręce góra, wdech i z wydechem skręć się w lewą stronę. Wydłuż plecy, weź wdech, skręcamy się. Lewa ręka z tyłu, prawa na kolanie. Odepchnij się od kolana. Przytrzymaj chwilkę. Dobrze, wyjdź z pozycji, wróć do centrum, ręce góra, wdech, barki w dół kierujemy. Dobrze, tutaj weź wydech. Jeszcze raz wdech i skręcamy się w drugą stronę. Ta sama sytuacja, wydłużamy kręgosłup i z wdechem, weź wdech i z wydechem dopiero skręcamy się. Odpychamy się jeszcze dłonią lewą od kolana. Pamiętaj, aby nie napinać mięśni twarzy, być w takim półuśmiechu. Dobrze, wyjdź z pozycji, ręce góra, wdech. I teraz prawa ręka mata, lewa przeciąga bok tułowia. Lewy bok tułowia. Dobrze, góra, wdech i z wydechem druga strona. Góra, wdech i wydech. Góra, wdech i wydech.
Dobrze, ręce do góry. Otwórz teraz klatkę piersiową, wycofaj ręce do tyłu. Klatkę piersiową, jakbyś chciała skierować do góry i grzbiety dłoni się spotykają. Broda do mocka, możesz spojrzeć na pępek. Do tyłu ręce, otwierając klatkę piersiową. I do przodu. I jeszcze raz do tyłu i do przodu. Ręce góra, wdech, dłonie razem, palce spleć razem w ciasny koszyczek i rozgrzejemy na chwilkę nadgarstki. Wiemy, że nadgarstki pełnią ważną funkcję w jodze. Tak, mamy dużo psów z głową do góry, do dołu. No mamy oparcie, prawda, na dłoniach, te nadgarstki intensywną pracę wykonują. Dobrze, ręce wyprostuj, palce rozczapieżone i pozaciskaj w tempie. Im szybciej, tym lepiej. Wtedy bardziej nam ramiona i przedramiona pracują. Dobrze, ręce do góry, barki już w dół, prawa ręka z tyłu na plecy, lewa do przodu, dół. I tak i grzbiet dłoni staraj się przykleić z tyłu na plecy, tyle ile możesz. Natomiast prawy łokieć ciągniemy do góry i może jak pociągniesz łokieć do góry, spowoduje to oczywiście większe otwarcie klatki piersiowej. Może uda się chwycić za palce. Czy palce się spotkają? Dobrze, przytrzymaj. Cały czas skupiamy się dzisiaj na otwarciu klatki piersiowej. I kontroluj cały czas oddech. Jeszcze chwilę przytrzymamy. Gomukasana, krowi pysk w rękach. Jeszcze chwila. Dobrze, wyjdź z pozycji, ręce najpierw do góry i druga ręka na plecy. Prawa ręka do przodu, dół i grzbiet dłoni przyklej tam, gdzie możesz. Tam, gdzie jest Twój zakres. W tej pozycji od razu łokieć do góry. Powoduje to otwarcie klatki piersiowej. I wtedy tą dłoń z góry możemy przesunąć jeszcze poniżej i będzie łatwiejsze, być może łatwiej będzie złapać palce dłoni. Jeszcze chwilę przytrzymaj. Dobrze, jeszcze jeden wdech. Wydech. Ok, wyjdź z pozycji i przejdziemy już do klęku podpartego. Palce rozczapieżone na szerokość barków, kolana na szerokość bioder. Stopy również. Często te stopy skręcają się, więc pilnuj, żeby palce stóp były skierowane do tyłu. Wklęsłe plecy, pozycja krowy. Weź wydech i wydech, kot. Wdech, wypychamy pośladki, patrzymy przed siebie. Wydech, kot. I jeszcze raz. Wklęsłe plecy, pozycja krowy. Wydech, kot.
Wklęsłe plecy. Wdech i wydech. Proste plecy i teraz prawą dłoń przenieś na odcinek lędźwiowy i jeszcze wycofuj bark do tyłu, łokieć do tyłu i klatkę piersiową. Cały czas intencją dzisiaj jest otwarcie klatki piersiowej, więc cały czas stara się jeszcze poszerzać, pogłębiać ten zakres. 1 do 5, 2, 3, 4, 5. Dobrze, dłoń na macie. Druga strona, lewa dłoń na odcinek lędźwiowy, krzyżowy i wycofujemy bark do tyłu, łokieć do tyłu i otwarcie jeszcze większe klatki piersiowej. 1. Pilnuj przeprostu w łokciu, nie do wewnątrz, tylko na zewnątrz. 2, 3, 4, 5. Dobrze, dłoń na macie. Jeszcze palce stóp razem i wycofaj pośladki. Usiądź pośladkami na piętach i palce, dłonie, ręce do tyłu, spleć również w koszyczek, barki łopatki do siebie, barki do siebie i wyprostowane ręce do tyłu, wycofuj, odsuwaj od pośladków. Dobrze, i przytrzymamy. Wydłużaj cały czas odcinek szyjny. 1, 2, 3, też mamy piękne otwarcie klatki piersiowej. 4, a o to nam dzisiaj chodzi. Otwieramy serce. 5, dobrze. I jeszcze barkami krążenia do tyłu. Na chwilkę. Dobrze, i do przodu. Ok, dłonie do przodu. Jesteśmy w klęku podpartym. Zadrzyj palce stóp i przejdź do psa z głową do dołu. Pięty delikatnie na zewnątrz, palce do środka, tak żeby zewnętrzne krawędzie stóp były równoległe z dłuższymi krawędziami maty. Odpychaj się dłońmi tak jakby do tyłu, żeby przenosić ciężar ciała na stopy, żeby nie obciążać nadgarstków, przestrzeń między uszami a ramionami, ramiona w linii z uszami, barki na zewnątrz, no i wyprostowane, rozpłaszczone plecy. Tutaj plecy są naszym priorytetem. Jeżeli potrzebujesz ugiąć nogi delikatnie w kolanach, nic nie szkodzi. Jak najbardziej jest to opcja, ale najważniejsze jest kierowanie pośladków do góry miednicy, tak, i proste plecy. Dobrze, i małymi krokami przejdź na początek maty, to znaczy stopy między dłonie. Wydłuż plecy, spójrz przed siebie, pochylenie, czubek głowy skierowany do maty. Utkatasana wdech, czyli ugnij nogi w kolanach, pośladki do maty, ręce do góry i cały czas odcinek lędźwiowy pracuje. On cały czas pracuje do 3. 1. Ręce kierują do kciuki za siebie. Ręce do góry. 2, 3. Piękny masaż organów wewnętrznych i Urdhva Hastasana. Przejdź do pionu i ręce wzdłuż tułowia. Dobrze, w tej pozycji ponownie wycofaj ręce do tyłu, spleć w koszyczek. O, i jeszcze barki do tyłu, łopatki do tyłu, wyprostowane ręce. Odsuwaj od pośladków, przytrzymaj. 1. Jesteśmy wyprostowani, wydłużony kręgosłup. 2. Obserwacja oddechu, pamiętaj. 3, 4, 5. Dobrze, i w tej pozycji ugnij nogi w kolanach i mamy taką Utkatasana, tylko tutaj odcinek lędźwiowy niech pracuje. 1, 2, 3, 4, 5 i ręce są w tej samej pozycji, ale ugnij nogi w kolanach, proste plecy i pochylenie do przodu, czubek głowy skierowany do maty, a ręce do góry, jak najwyżej. 1, zostańmy. 2. Mogą być nogi ugięte w kolanach, jeżeli teraz tego potrzebujesz. 3, 4, 5. Dobrze. Już rozplatamy koszyczek, dłonie na macie. Możesz przykleić tak wnętrze dłoni i wycofaj jedną nogę do tyłu, drugą nogę do tyłu. Tutaj weź wdech i z wydechem Chaturanga Dandasana połóż się na brzuchu. Łokcie blisko żeber, unieś klatkę piersiową. Przejdziemy do Bhujangasany. Tak, tutaj odcinek lędźwiowy nam pracuje, ale mamy otwarcie klatki piersiowej. Patrząc do góry, aktywujemy, jeszcze stymulujemy do pracy tarczycę. No i też masaż takich organów wewnętrznych, tak, bo mamy wygięcie. I przytrzymajmy. 1, Bhujangasana, pozycja kobry. 2, doprowadzamy więcej krwi do naszej miednicy. 3, tak, korzystają narządy rozrodcze również. 4, 5. Dobrze. I przyklej kolana, unieś biodra do góry, zadrzyj palce stóp i przejdź do psa z głową do dołu, pies głową do dołu. Adho Mukha Svanasana. Weź wdech i kolanami na matę przejdź i unieś się do góry. Jesteśmy w klęku. Chcę, żebyśmy zrobili sobie delikatną usztrasanę. Stopy cały czas na szerokość bioder, kolana w linii z biodrami, ręce na biodrach. Weź wdech, zaśij pępek do kręgosłupa. Wydłużamy tutaj odcinek szyjny i z wydechem barki do siebie, łokcie do siebie, delikatna usztrasana. Tutaj kciukami, tak jakbyś chciała wypychać kolce biodrowe do przodu. Pamiętaj, że cały czas tutaj mamy jedną linię kolana, biodra. I jeszcze cały czas koncentruj się na otwarciu klatki piersiowej. Spójrz w górę. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, przejdź do pionu. Zawsze możesz, wychodząc z usztrasanych, chwycić za odcinek lędźwiowy. Ok, i kolana razem, usiądź pośladkami na piętach, czoło na macie, ręce wzdłuż tułowia. Balasana, pozycja dziecka. Dobrze, wyjdź z pozycji, klęk podparty. I jeszcze raz. Wklęsłe plecy, weź wdech, pozycja krowy. I zaokrąglij kot z wydechem. Jeszcze raz wdech, wydech. Proste plecy, przejdź do szczeniaka, ale w szczeniaku odłóż dzisiaj przedramiona na matę. Przedramiona na matę i patrzymy przed siebie, nie przyklejamy czoła do maty. Przytrzymaj na chwilę. Ten odcinek lędźwiowy też niech pracuje. Nie wyginaj się tutaj, nie wykonuj takiego łuku, tylko cały czas aktywny. Dobrze, wycofaj ręce, zadrzyj palce stóp i przejdź do psa z głową do dołu. Przejdziemy teraz do pozycji jeźdźca. Prawa stopa między dłonie. Krok do przodu, a z tyłu noga wyprostowana na zadartych palcach. Dłonie na opuszkach palców, kolano ciągnie do przodu. Wyobrażaj sobie, że ktoś cię podchodzi i ciągnie za kolano, a z drugiej strony ktoś ciągnie za piętę. I chcemy jeszcze zbliżyć biodra do maty i przytrzymamy. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, kolano na matę, grzbiet stopy na matę, unieś się do góry. Mamy tutaj kąt prosty, kolano w linii z biodrem, tyło pochylenie miednicy. Przenieś ręce do góry i za siebie. Schodzący księżyc, kciuki do tyłu, wygięcie mamy w odcinku lędźwiowym i też otwarcie klatki piersiowej. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, wyjdź z pozycji, to znaczy dłonie na macie, wycofaj kolano, druga strona, krok do przodu, lewa noga, ustaw pozycję, docelowo kąt prosty, biodra w linii z kolanem i ręce do tyłu, otwierając klatkę piersiową, tyło pochylenie miednicy przytrzymamy. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, dłonie na macie, wycofaj kolano. Powtórzymy sobie. Prawa stopa, krok do przodu. Unieś tułów do góry. I to samo. Anjaneyasana najpierw, ale teraz ręce z góry wędrują do przodu, na dół i do tyłu. Koszyczek, ale w tym samym czasie też wygięcie kręgosłupa do tyłu. 1. Odsuwamy koszyczek od pośladków. 2. Otwieramy pięknie klatkę piersiową. 3, 4, 5. Dobrze, wyjdź z pozycji. Dłonie mata. Wycofaj prawe kolano do tyłu. Lewa stopa, krok do przodu. Unieś się do góry. I najpierw mamy wschodzący księżyc, Anjaneyasana w klęku. Tutaj weź wydech. Z wydechem ręce do przodu, do dołu, do tyłu, spleć koszyczek. Barki do siebie, łopatki do siebie, koszyczek, ręce wyprostowane i odsuwamy jeszcze cały ten koszyczek od pośladków i wygięcie kręgosłupa do tyłu. 1. Powodujemy większe ukrwienie w sercu i w płucach. 2, 3, 4, 5. Dobrze, wyjdź z pozycji. Dłonie mata. Przejdź do klęku podpartego. Wklęsłe plecy, pozycja krowy. Weź wdech. Z wydechem zaokrąglij kot. Proste plecy, przejdź do szczeniaka. Ale znowu przedramiona na matę, patrzymy przed siebie. Odcinek lędźwiowy aktywny.
Dobrze, wycofaj ręce, przejdź do klęku. Ponownie zrobimy sobie usztrasanę, może uda się delikatnie głębiej wejść w pozycję. Możesz dłonie cały czas mieć na biodrach, a możesz kciuki wcisnąć pod pośladki. Czyli troszkę delikatne pogłębienie tej pozycji. Dobrze, pamiętaj, weź wdech, zasij pępek do kręgosłupa. Wydłuż odcinek szyjny, najpierw ręce na biodrach. Ok, i z wydechem barki do tyłu, łopatki do tyłu, łokcie do tyłu. Możesz tak zostać, a możesz kciuki wcisnąć pod pośladki i jeszcze delikatnie wychylić się do tyłu, wygiąć do tyłu kręgosłup, ale cały czas kolce biodrowe do przodu ciągną. 1, 2, 3, 4, 5. Chwyć prawą dłonią za odcinek lędźwiowy, kolana razem usiądź pośladkami na piętach, czoło na macie, ręce wzdłuż tułowia. Dobrze. Przejdź do klęku podpartego, zadrzyj palce stóp i przejdź do psa z głową do dołu. Zostańmy na 3 oddechy. 1, 2, 3. Z tej pozycji przejdź do deski na 3. 1, 2, 3. Połóż się na brzuchu. I Bhujangasana, wdech, pozycja kobry, wydech, opadnij. Wdech, unieś się do góry z pozycji kobry i z wydechem przejdź do świerszcza. Salabhasana, ręce wzdłuż tułowia, nogi uniesione. Tak, dłonie nad matą, nad podłogą około 5 cm. 5 cm również od ciała przytrzymamy. Na chwilkę wydłuż odcinek szyjny. Dobrze. I krokodyl, dłoń na dłoni, czoło na dłoniach na chwilę. Dobrze, jeszcze raz. Bhujangasana, wdech, unieś się do góry. Z wydechem opadnij. Wdech, unieś się do góry, żeby z wydechem przejść do świerszcza. Tutaj weź wdech i z wydechem spleć dłonie znowu w ciasny koszyczek. Barki do siebie, łopatki do siebie i odsuwaj koszyczek od pośladków. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze. Krokodyl, dłoń na dłoni, pozycja krokodyla. Czoło na dłoniach. Dobrze, jeszcze raz. Bhujangasana, wdech. Pamiętaj o otwarciu klatki piersiowej. Wydech, opadamy. Wdech. Z Bhujangasany z wydechem przejdź do świerszcza. Tutaj weź wdech i z wydechem chwyć za dłonie, dłońmi za kostki. Odsuwamy jeszcze kolana do góry, a pięty od pośladków. Dhanurasana, pozycja kołyski. 1, 2, kolana na szerokość bioder. 3, unoś klatkę piersiową. 4, 5. Dobrze, wyjdź z pozycji. Krokodyl na chwilkę. Dobrze, dłonie koło klatki piersiowej. Unieś się do góry, przejdź do psa z głową do dołu, pośladki do góry i skrzyżuj nogi z przodu, przejdź do siadu. Ugnij prawą nogę w kolanie, przestrzeń między stopą a dłonią jednej dłoni, pięta blisko pośladka, prawa ręka z tyłu, lewa góra wdech i łokieć przed kolanem, wydłuż plecy, weź wdech, skręć się, stopa z przodu aktywna, bark do tyłu, prawy łokieć do tyłu i przytrzymaj. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, wyjdź z pozycji i zrobimy na drugą stronę. Ugnij nogę w kolanie, lewa ręka z tyłu, prawa góra wdech, stopa pamiętaj aktywna, łokieć przed kolanem, wydłuż plecy, weź wdech i z wydechem skręć się, spójrz za siebie, lewy bark do tyłu, lewy łokieć do tyłu. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, wyjdź z pozycji. I teraz podeszwy stóp razem. Proste plecy, chwyć dłońmi za palce stóp, wydłuż plecy, weź wdech i pochylenie tyle, ile możesz. Ważne, żeby proste były plecy. Przytrzymamy jeden jeszcze łokciami, możesz odpychać łydki na zewnątrz. 2, 3, 4, 5. Dobrze, proste plecy. I przejść do siadu skrzyżnego. Kochani, bardzo Wam dziękuję za praktykę. Mam nadzieję, że obręcz barkowa rozruszana, otwarta klatka piersiowa, otwarte serce i jesteśmy gotowi do działania. Dziękuję pięknie, wspaniałego dnia Ci życzę i zapraszam na moje kolejne praktyki. Namaste.